Kochana komendo, mam dla Ciebie ważny komunikat od wszystkich zuchen, harcerek, instruktorek Małopolskiej Chorągwi Harcerek. Dziękujemy!
Basiu, tobie dziękuję, że strona naszej chorągwi jest super, ekstra.
Za dokumentację hufców.
Dzięki Ci za kurs metodyki zuchowej.
Haniu Tucznio. Z takim wyglądem nie udałoby mi się zbyt wiele osiągnąć w życiu. <laughs> Co tu dużo kryć. Ty swoimi działaniami pokazałaś mi, że mimo barier i trudności można odnosić sukcesy. Na przykład dopro- doprowadzając reformę arkuszy wizytacyjnych do pozytywnego, zwieńczonego sukcesami końca. Dziękuję Ci za to.
W harcerstwie najbardziej nie lubię maili, e, siedzenia nad dokumentacją i wszystkiego, co jest związane z komputerem. Nienawidzę. Dlatego szczerze dziękuję Ci, Hanka, e, za to, że odwalasz tak duży kawał dobrej robo- roboty, że um, piszesz granty dla nas i robisz to w sposób udany. Dziękuję.
Haniu, tobie dziękuję za to, że chciało Ci się jeszcze raz y, wziąć hufiec, y, że miałaś siłę i motywację i że nie zostawiłaś dziewczyn samych.
Hania, dzięki Ci za to, że dajesz nam przykład, jak godzić pasję i wszystkie obowiązki.
Olga, dzięki za kapitułę i za wszystkie spotkania przy stole.
Hej Olgo, Oleńko, ja dziękuję Ci dziś za Twe piękno, za to, że byłaś z nami, z nami harcerkami. Dzięki za kurs przewodniczek, ile jest ich, nawet ja nie zliczę. Za wszystkie harce i przygody, wdzięczności naszej łap tu dowody.
Laura, dzięki za konkrety i za to, że od razu zamieniasz je na działanie.
Laura, chciałabym Ci podziękować głównie za Twój analityczny umysł, energetyzujące spotkania, ale przede wszystkim za pizzę. Dziękuję, wszystkie były bardzo smaczne i nie jest to tylko moja opinia, ale wszystkich hufcowych, w imieniu których właśnie Ci dziękuję.
Lauro, dziękuję Ci za kurs podharcmistrzyń, za to, że pokazałaś nam, że warto, za to, że zbudowałaś fantastyczny zespół kursantek kursu i za to, że jako komendantka szkoły pokazałaś nam, jak robić kursy i po co.
Ania, dzięki Ci za referat zuchowy.
Ja chciałam Ci, Aniu, podziękować za to, że zajmujesz się zuchową częścią mojego hufca i za to, że się niedawno odkryłyśmy na nowo. Dzięki.
Anno Wróbel, myślę, że uśmiech jest podstawą sukcesu i dziękuję Ci za, za to, że z całą pewnością wnosiłaś dużo uśmiechu do pracy komendy naszej Małopolskiej Chorągwi Harcerek. I dziękuję Ci także za to, że dawałaś jej to, w czym jesteś najlepsza, czyli mądry realizm i wsparcie w tym, żeby projekty i pomysły doprowadzać do realizacji i do konkretnych efektów.
Nie zawsze da się zaplanować wszystko tak, żeby wyszło tak, jakbyśmy chciały. Dzięki, Gosia, za opcję na deszcz. Że pamiętasz o rzeczach, które mogą się zdarzyć, a nam nie przychodzą one do głowy.
Za zajęcia z terenoznawstwa i przyrodoznawstwa.
Gosiu, chciałabym Ci podziękować w imieniu wszystkich hufcowych za wszystkie spotkania, które odbywały się w Twoich prywatnych bądź półprywatnych włościach. Za skrzydlną, tutaj mam klucze, za e, oczywiście leśniczówkę, Policę e, i być może inne, o których zapomniałam, ale nie wiem, zapomniałam? Dzięki.
Dziękuję ci za wszystko to tragiczne i zabawne, co nam kazało ściszać głos i mówić sobie prawdę. Albo nie mówić nic, południa najleniwsze. Dziękuję ci za wszystkie dni od innych dni szczęśliwsze. Dziękuję ci za wszystkie dni od innych dni szczęśliwsze.
No cześć Dominika. No cześć. Ja nie wiem w ogóle, jak ty możesz wytrzymać z tą Olą Banach, znaczy się Popek. Ona nic nie robi, tylko cały czas narzeka. Tu ją kręgosłup boli, tu ją jelita bolą, tu ma afty, jak nie jedną, to trzy. W ogóle zrobi, porządnie robi, ale zanim się ugada, ile ona się ugada, zanim ona to w ogóle coś zrobi, no przecież no można, nie wiem, no ja bym z nią nie wytrzymała po prostu, no naprawdę.
Mhm.
Ile ona się ugada, masakrycznie, masakrycznie, wiesz?
Mhm.
Ale wiesz co, idę, bo się spieszę.
Mhm.
Dobra, na razie.
Ej, Dominika, podwieziesz mnie? Dobra, no to słuchaj, bo jest taka sprawa, że Dominika, ja czuję tak, że po prostu wszystko na mnie wisi w tych zuchach, po prostu wszystkie te zuchmistrzynie i dzwonią, i ględzą, i po prostu, i że kursu nie ma kto zrobić, i by chciało, żebym ja zrobiła, i że czegoś tam, i że kolonii, i że w ogóle pięćset osób na tej kolonii. I z tym drugim chłopcu to w ogóle nie wiadomo, co się dzieje, nie wiadomo, kto tam coś robi, czy ktoś w ogóle coś robi. I wszyscy chcą, żebym ja wszystko robiła, nie dam rady już, Dominika, wiesz. A masz coś na zęby, bo ja strasznie ten...
Mhm.
Strasznie mnie, tak po prostu mówię ci, stan, dobra, ja, dobra, to ja sobie, o, super, dzięki, dobra, to wezmę sobie i ten, lecę, bo tak mnie boli, że to jest
Dominika, znasz może jakiś numer do Estery? Bo tak, mam pięćset osiemnaście, trzysta dwadzieścia dziewięć, trzysta czternaście, pięćset cztery, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćset dziewięć, ale to jest chyba Maćka. I jeszcze jest taki pięćset trzy, sto dziewięćdziesiąt osiem, dwieście siedemdziesiąt sześć, ale to też jest chyba Maćka. I ogólnie dzwonię do Estery, ale Estera żadnego nie odbiera. Okej. Okay. A dasz radę się z nią skontaktować w ogóle? Da się z nią skontaktować?
Mhm. Mhm.
No właśnie ja mam taki problem, że tak, maile piszę, odpisuję po dwóch tygodniach. E, właśnie, próbuję się dodzwonić, nie ma opcji. E, a jak już się dodzwonię, no to mówi, że spoko, spoko, będzie, będzie. No, więc no, takie mam problemy z nią. No, to jakbyś mogła mi kiedyś podesłać jakiś lepszy kontakt, albo nie wiem, powiedzieć jej, że próbowała, próbowałam się do niej dodzwonić, to byłoby dobrze.
Mhm.
To cześć, dzięki. A, i jeszcze ten, y, y, mówiła, że ten, że, że żylaki i wszystko w porządku, że już tam po tej operacji to całkiem okej.
Mhm.
Cześć! Jedziemy? No, w lewo. Yy, Dominika, słuchaj, bo ja już nie mogę z tą Emilią. Po prostu to jest, to jest ludzkie pojęcie przychodzi. Z tą dziewczyną się w ogóle nie da wytrzymać. Coś tam gadam, ustalamy, ona oczywiście nic nie robi. Mówi spoko, spoko, szefowo, wszystko będzie na czas. I oczywiście potem nic nie ma na czas. Dzwonię do niej, jak odbierze raz na dziesięć razy, to jest sukces. Piszę maile dwa tygodnie. Od maja, czyli mamy
osiem miesięcy od maja proszę ją o to, żeby wysłała dokumentację hufca. O planie pracy w ogóle już nie ma co mówić. Wychodzi, zaśpiewa piosenkę i myśli, że po prostu jest super i że wszystko jest cacane, a po prostu nic, wszystko leży. No, no, no nie, nie da się, nie da. A potem ten powie fajną gawędę i już sobie myśli, że wiesz, że wszystko jest okej, spoko, spoko, luzik, luzik, no ten, no się nie przejmuj.
Mhm.
No, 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 no nie mogę już, wiesz, już po prostu, no nie mogę, no. Dobra, w prawo. No, dobra, dzięki.
No cześć, jedziemy? Widzę, że jest kawa dla mnie. Nie dam rady już z tą Gośką, no naprawdę, nie dam. Dzwonię, nie odbiera. Piszę maile, nic. Dokumentację zalega w hufcu, nic się nie dzieje. Nic, po prostu nic. Chcę przyjść na zbiórkę, nie ma zaproszenia. Naprawdę, no nie wiem, jak się z nią dogadać. I marudzi na wszystko. Nigdy się nic nie chce, naprawdę, no. Co jej pytam, proponuję, to nie, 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 na wszystko nie. Cały czas marudzi, nic się jej nie podoba. Nie, dziękuję, dziękuję. Chyba jej, nie da się jej dogodzić, naprawdę. Musimy coś, musimy coś wymyślić, no ale to może przy następnej podróży.
Mhm.
Możesz zrobić to. Zatrzymać możesz.
Bym chciała Dominice podziękować za jedzenie.
Ja doku- dokładnie to za y, polędwiczki w sosie kurkowym.
Za pyszne tarty. Y, szczególnie tą ze szczypiorkiem.
Za zupę z selera?
Z łososiem.
Z łososiem.
Za rogaliki cynamonowe.
O, jeszcze zupa z rukolą i orzechami włoskimi.
Też dobre.
Chciałam podziękować za to, że zrobiła mi kolonoskopię i gastroskopię i że leczyła mój kręgosłup, moje jelita i moje afty.
A ja bym, ja bym chciała podziękować, że wycięła mi żyłę żylaka z prawej, z prawego, nie wiem jak to się nazywa, podudzia?
Ja chciałam podziękować, że mi dała ketonal, jak umierałam z bólu zębów. A ja szczególnie dziękuję za hospitalizację mojej przyjaciółki, która straciła węch w ramionach namiętnego Włocha.
O, ja dziękuję, że podwiozłaś mnie na zbiórkę z K P H z Krakowa do Niepołomic.
I że przyjechałaś po mnie na obóz Puszczy i Czarnej Trzynastki, żeby mnie zawieźć dalej. A ja dziękuję, że podwiozłaś mnie na zimowisko do Wichrów na wizytację.
Za wszystkie wizytacyjne podróże, nie da się tego
Dominika, dzięki za spotkania, rozmowy i zaufanie.
Ej, kurczę, czy ja nie jeździłam z Dominiką?
Chyba tak.
O nie, o nie!
Cześć! Co tam?
Ale lipa, mam przestać kręcić?
Tak.
Nie pamiętam. Czekaj,
Znalazła raz pewna pani aparat do bani, sentymentem wzruszona. Wzięła go w ramiona i, i czule do niego rzekła: ty jesteś rodem z piekła, a ja jestem rodem z nieba. Nic więcej nie potrzeba, nic więcej nam nie potrzeba.
Kocham Was.